Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Dziś zapraszam Was na taki vlog weekendowy z przygotowań do Dnia Babci u nas w domu oraz częściowo do moich urodzin, które się już bardzo, bardzo zbliżają. Także zapraszam Was na dzisiejszy film i życzę Wam miłego oglądania.
Właśnie czekamy, żeby Maja skończyła już zrobienie i idziemy do przedszkola.
Idziemy do przedszkola, tak.
Dobra, później dokończę. Cześć!
Idziemy do przedszkola, chodźcie.
No mnie blisko widzieć.
Lucek przyszedł?
Szybko, pajączek. Cześć.
Cześć, Lucjan.
Szybko, zamykajcie bramkę.
Zamykamy i idziemy do przedszkola. Dzieci już są odstawione do przedszkola, a ja właśnie wróciłam z maratonu sklepowego. Taki sobie dzisiaj zrobiłam, bo zaliczyłam dzisiaj trzy sklepy. Byłam w Lidlu, w Aldim i musiałam jeszcze do Action wskoczyć po, po dwie rzeczy. Także już Wam pokazuję, co i jak tutaj kupiłam. Więc tak, w Lidlu e, sałata, taki miks sałat z rukolą. E, taki chlebuś i jeszcze dwa takie chlebki. I te chlebki mi się udało, słuchajcie, kupić po złoty dwadzieścia. One mają takie etykietki pomarańczowe. I jeszcze jeden mam taki. Ale są po prostu super, są świeżutkie, ale ja ich i tak wykorzystam do zapiekanek, więc nawet gdyby były trochę już czerstwe, to nic się nie dzieje. Kupiłam również dwa y, opakowania filetów y, z indyka i kupiłam na weekend pierożki, jak zwykle, o tak, w tą stronę chyba, dobrze? Nie, w tą stronę. E, dobra, pierogi kupiłam również w Lidlu na weekend. Paragon pięćdziesiąt pięć złotych poszło. Dobra, i e, drugi sklep to był Aldi, bo tam pojechałam dzisiaj, żeby kupić e, większość owoców, warzyw. Także tu jest tak, siata marchewy, dwie siaty jabłek, Już Wam mówię, co dalej. Tu mam taką siatkę y, warzywno-owocową, bo to mi się trochę pokończyło. Seler naciowy. Wzięłam jednego grejpfruta. Wzięłam taką siatę pomarańczy. Także będziemy jeść i pić te pomarańcze. Wzięłam papryki. Tu mam jeszcze jedną siatę jabłek. Jabłuszka i do jedzenia moje dzieci bardzo chętnie jedzą i na soki. Wzięłam banany takie zielone. Ja uwielbiam takie zielone banany. Nie wiem jak wy, ale y, dla mnie właśnie taki banan to jest sztos. Dobra, y, tu mam jeszcze kapustę pekińską. Strasznie dawno nie kupowałam i sobie pomyślałam, że jakaś suróweczka wjedzie tego typu. Dobra. I jeszcze tu mam jedną siatkę z Aldiego. I tak, kupiłam dzisiaj tam e, pieczarki takie krojone właśnie do zapiekanek. Bo te krojone dzisiaj były w promocji i wychodziły taniej niż takie normalne, e, niepokrojone, więc tak sobie ułatwiłam życie. Dobra, tutaj wzięłam takie dwie herbatki, a te herbatki to są z myślą o mojej mamie, bo jest dzień babci, się zbliża, także kupiłam jej jeszcze taki fajny koszyk w Pepco na, na kwiatki, bo chciała. E, więc e, dorzucę jeszcze te dwie herbatki i będzie taki fajny prezent. Nie wiem, czy one są dobre, czy nie są dobre, bo po prostu ich nigdy nie kupowałam. Dobra, dzisiaj wzięłam coś słodkiego. Takie dwie rzeczy. Wzięłam również surówkę Kolesław. Dzisiaj była z etykietką, ona jest ważna do jutra, więc ją spokojnie sobie zjemy do obiadu. E, takie paróweczki dla dzieciaków. Taką szynkę i taką szynkę nigdy nie kupowałam w Aldim wędlin, więc nie wiem, czy są dobre. I to są też takie parówki. Nie wiem, czy one są dla Aldiego robione, czy nie. Z szynki, ale mają dobry skład. Nazywają się Czysta Etykieta. Także zobaczymy. I wzięłam również w Aldi mleko. Dobra, to by było na tyle. Aha, i jeszcze w Aldim, jak już płaciłam za zakupy, to pani mi dała taki prezent. Także taką siatę dostałam. E, gratis oczywiście. A w środku było, była taka paczuszka pierników, o takich. Dopiero teraz to oglądam <laughs> tak naprawdę. E, jest również czekolada i jest bio kapusta kiszona, sok bezpośrednio tłoczony. O, jak super, to z tego się bardzo cieszę.
No dobra, to ma długi termin ważności, normalnie do października tego roku, więc nawet nie wiem jaka, jaka to okazja, ale w każdym razie torba się zawsze przyda. No i zawartość też całkiem fajna. A moim dzieciakom jeszcze w Action kupiłam to tak od, jako prezent od, od babci na Dzień Babci, bo przyjdzie do nas jutro moja mama, więc im kupiłam takie mm, dwie gry Memo. Mm, oni bardzo lubią, a Mikołaj to już po prostu uwielbia grać w memory i takie memory, które my mamy w domu, to już było grane e, milion pięćset razy na wszystkie po prostu strony, układy i tak dalej i ja już szczerze mówiąc nie mogę się patrzeć na te obrazki, więc tutaj się popatrzymy na coś innego, bo zawsze jest, a możemy zagrać, a zagramy razem, a zagra ze mną. No, więc teraz będziemy grać na innych zestawach, każdy będzie miał swoje do swojego pokoju. Dobra, chowam te zakupy, kończę to gadanie, robię sobie śniadanie i kawkę. I dzisiaj mam plan, żeby zrobić tort, ponieważ się zbliżają moje urodziny i, no i Dzień Babci i dlatego w ten weekend chcemy tak wszystko razem połączyć, tak Dzień Babci i dziadka, no ale u nas to tylko jeszcze jedna babcia została dla dzieciaków, więc u nas tylko Dzień Babci, a dziadków tylko powspominamy. E, dobra, więc e, no to tak jak mówiłam, chowam to, robię sobie kawę, śniadanko i zabieram się za robienie tortu. Dzisiaj taki debiut, powiedzmy, to znaczy kiedyś już robiłam jakiś tort, ale no tak, e, no nie jestem jakąś mistrzynią w, tych robie-, w tym robieniu tortów, ale postanowiłam, że tym razem spróbuję. Kupiłam sobie wszystkie składniki, także zrobię biszkopt i zrobię taką masę z śmietanki i serka mascarpone i cukru pudru chyba. Coś takiego gdzieś tam znalazłam na YouTubach, także będę kombinować i chcę go zrobić dzisiaj. Po pierwsze, żeby sprawdzić, czy wyjdzie, a po drugie, że jak on sobie troszkę poleży i się przegryzie, to myślę, że będzie lepszy. Dobra, to działamy dalej. Mam kawkę zrobioną i przyszłam sobie tutaj do pokoju, bo będę pakować dla prezent dla mojej mamy na Dzień Babci. Tu jest ten koszyk, o którym Wam mówiłam, że kupiłam. Pepco. To jest koszyk, który kosztował piętnaście złotych. Ja kiedyś mojej mamie taki koszyk kupiłam na jakieś imieniny chyba, czy na urodziny i do środka wsadziłam jeszcze dwa kwiatki. Także to tak fajnie tutaj wyglądało i bardzo się jej ten pomysł spodobał. No i długo tych koszyków Pepco nie było, właśnie tych małych, ona te chciała na pewno. Także teraz mi się udało dorwać, więc pakuję go. Wrzucam do środka herbatki i będę pakować prezent.
Biszkopcik upieczony. Myślę, że całkiem fajnie urósł. Jest taki równiutki, nie jest, nie jest miękki, fajnie upieczony, bo sprawdzałam patyczkiem, także powinien być ok. Ale stała się rzecz inna, słuchajcie, jeszcze sobie tutaj wrzuciłam sobie od razu grzanki, bo miałam takie stare bułki i chciałam ich wykorzystać. No i po prostu chyba mi się piekarnik spierdzielił, słuchajcie. Dobrze, że kuchenka działa, to moja, mój piekarnik w ogóle już no, ma swoje lata, już przeżył. Także jak mąż wróci z pracy, to musi tutaj zajrzeć, ale coś mi się wydaje, że pora na nowy sprzęt. Także zobaczymy. Taka u nas sobota. Zaczynamy dzień na biało. W nocy dosypało śniegu. I teraz mamy taki klimat. Tak to u nas wygląda przez okno. Mąż tam już odkopuje auto na zewnątrz. No i jesteśmy znowu pod warstwą śniegu. Drogi zawalone. Normalka. A ja tu zaraz będę działać. Mam tutaj robota gotowego i będę robić masę do tortu. Dzisiaj jest sobota, także jesteśmy wszyscy w domu. Mieliśmy inne plany, ale się plany zmieniły ze względu na to, co się tam dzieje za oknem. Także musimy jednak trochę pozmieniać, bo dzisiaj na jazdy samochodem to raczej nie jest dobry pomysł. Także będziemy działać, a ze względu na to, że jest dzisiaj dzień babci, to akurat nie tort się przyda. Mam nadzieję, że mi wyjdzie. Biszkopt się upiekł, piekarnik padł, także niestety musimy się zacząć rozglądać za czymś innym. Ale dobrze, że jeszcze zdążyłam ten biszkopt upiec przynajmniej. Dobra, to zaraz tutaj wszystko przygotowuję i będziemy działać.
Dobra, kosztujemy kremik, Mikołaj? Dobra, kosztujemy. Kosztuj. Dobry? Dobry krem, ale naprawdę wyszedł e, mega pycha. Teraz najgorsze zadanie, bo trzeba przekroić biszkopt. Damy radę? Damy radę. No, jak nie my, to kto? No pewnie. Co tam jecie? Dobry?
Tak.
Super. Jedzą. Jedzą, jedzą. Dobra. A tutaj w lodówie mamy torcik gotowy. Robimy, mamy plan, czyli robimy koronę.
Matko.
Robimy koronę dla króla. Tak?
Tak.
Dobra. Królu.
Ale dlaczego tak dużo tych trójkątów? Chyba za dużo.
Dobra, to już jest ok.
Chyba aż za dużo.
Jak będzie za dużo, to po prostu przytniemy i już. A lepiej, żeby było za dużo niż za mało. Wiesz? Ok.
Rysować diamenty.
A dobra, tylko sprawdzimy, czy jest ok, wiesz? No, popatrz, jaki jesteś król. <laughs> Król Mikołaj, tak?
Tatka, popatrz!
To lejemy jeszcze resztę.
Yummy. A może, może tutaj zrób taką gwiazdę.
Nie, ale z czego tą gwiazdę?
No, z czekolady.
Oj nie, to nie uda mi się takiej zrobić gwiazdy i potem będzie brzydko. Trochę, wiesz?
Jest, ja też.
Nie wiesz, naprawdę?
Nie? No nie, ale chyba mama. Taśma, nie wiem, nie widzę taśmy.
O! Nie widzisz taśmy?
Tufa, tufa.
Taśma gdzie? O tu.
A ja o tu. A tu chyba
O, pięknie.
O, co tam jest?
O, no ślicznie.
Chyba nie wiem.
Proszę, jakie piękne. Co to jest? Herbata chyba, tak?
A to sobie.
O, Earl Grey. Earl Greyka, piękna. A ta? Nie widzę.
To jest taka zwykła, jedna jest taka zwykła.
Zwykła breakfast.
Fajne pudełko.
No, świetnie, dziękuję.
Będziemy próbowali rozkrajać. E, wiesz co, takie coś, żeby może te miseczki nie ma, o te takie, wiesz? No, tak, to będzie, będą dla Was lepsze, tak do tego.
Nie.
Jejku, uwaga.
Uwaga, uwaga, leci do góry.
Popatrz, misiu, fajne torciki.
Tak?
Nom, nom, nom. Mogę kotcika.
<laughs> Moi mili, ja się teraz z Wami witam już w poniedziałek. Przeskoczyliśmy niedzielę. E, nagrywałam w piątek i w sobotę, tak jak widzieliście w pierwszej części filmu, bo chciałam trochę nagrać e, przygotowań do Dnia Babci. To było od razu połączone z e, moimi urodzinami, bo ja dzisiaj mam urodziny. Także e, najfajniejszy prezent, słuchajcie, na e, moje urodziny, bo dzisiaj rano otworzyłam sobie aplikację moją e, YouTube'ową, a tam czterysta osób, czterystu nowych subskrybentów, to znaczy nie nowych, czterystu subskrybentów e, ogólnie na moim kanale, także bardzo, bardzo się cieszę, bardzo Wam dziękuję. E, to jest naprawdę super fajny prezent, taka okrągła liczba e, na moje urodziny. Czasami się tak jeszcze tam zdarza, że ktoś, wiecie, odsubskrybuje albo w ogóle dzieją się jakieś czary, bo ostatnio e, jedna z moich widzek, Iza, e, właśnie pisała mi, że parę razy już YouTube odsubskrybował e, jej mój kanał. E, Ona tam ciągle klika ten przycisk i e, sytuacja się powtarza. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jeśli ktoś z Was ma jakiś pomysł, co z tym zrobić, to bardzo proszę, napiszcie mi w komentarzu, bo no, no nie wiem, no jakaś po prostu magiczna sytuacja. Ale w każdym razie mam nadzieję, że ta liczba zostanie i będzie dalej rosnąć. Mój kanał, słuchajcie, ja otworzyłam go drugiego listopada, także dwa i pół miesiąca i taki wynik, także naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo Wam dziękuję za to i zachęcam również te osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, do wciśnięcia tego guziczku, guziczka. Będzie mi bardzo miło. A ja, słuchajcie, mam tutaj blender taki kielichowy, mam w środku już jarmuż, który wyjęłam z zamrażary. Dorzucę teraz sobie banana i miód, wodę i płatki owsiane i będę robić sobie taki koktajl dzisiaj, bo strasznie za mną chodzi taki koktajl od jakiegoś czasu. Już widzę też u Was, bo, bo też robicie takie koktajle i takie różne szejki, także jakoś e, chodził już za mną od jakiegoś czasu taki koktajl, więc pomyślałam, że dzisiaj go sobie zrobię na śniadanie. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zaraz będę to wszystko tutaj wrzucać, miksować. Zobaczymy, czy to będzie dobre. No to widzimy się za chwilę.
Koktajl gotowy, bardzo dobry, polecam. E, to będzie moje śniadanie. E, a ja tutaj już będę pomału tego vloga kończyć, em, ponieważ mam jeszcze trochę dzisiaj e, rzeczy zaplanowanych do zrobienia. Muszę trochę posiedzieć przy komputerze. E, mam tutaj suszarę z praniem e, w pokoju, która sobie stoi, ponieważ w weekend się trochę dogrzewaliśmy kominkiem, tutaj było ciepło, więc chciałam, żeby to przeschło szybciej. E, mam do pościągania jeszcze balony tam z okna, do e, gruntownego posprzątania pokój Mikołaja, bo e, mój Mikołaj jest alergikiem i po prostu nie chcę, żeby siedział w takim pokoju, wiecie, w którym jest dużo kurzu, a już się tam trochę tego nazbierało, więc muszę przynieść tutaj ciężki sprzęt na górę, czyli odkurzacz z kablem i um, przejechać mu ten pokój tak gruntownie, porządnie, e, łóżko i wszystkie poduchy, e, dywan, podłoga, wiadomo, szafa tam w środku też, bo tam się też zbierają jakieś e, różne dziwne rzeczy, więc e, właśnie za to muszę się dzisiaj zabrać. No, a z Wami się już będę żegnać. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz serdecznie za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za to, że w ogóle tutaj do mnie zaglądacie i komentujecie i, no i wspieracie mnie w ogóle w tym, co robię. Także bardzo, bardzo Wam za to wszystko dziękuję. Życzę Wam wspaniałego, miłego, pełnego sukcesów tygodnia, żeby się wszystko potoczyło tak, jak sobie zaplanujecie. I już dziś zapraszam Was na mój kolejny film, który się ukaże najprawdopodobniej w piątek. Więc do zobaczenia w kolejnym vlogu.